Cześć, tu Madzia. Witam Was w kolejnym odcinku serii Jazz Jackrabbit dwa The Secret Files. I, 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 i dzisiaj jesteśmy w zwariowanym świecie, gdzie tańczą kwiatki, królik z nimi będzie tańczył. Nie, koniec. Teraz zmieniałem broń na moją ulubioną. Zwłaszcza, że tutaj są te podłe stworki, które tak, tak brzydko strasznie strzelają skały w nas, a tej broni wprost nie cierpię. Naprawdę są tutaj niektóre odmiany, co nie są do, dla mnie w żaden sposób do zaakceptowania. Nic nie ma. Ach, i te wredne koty. Nie, wbrew pozorom bardzo koty lubię, ale te są podłe. Jak dzisiaj mamy tylko cztery plansze do przejścia, z tego co pamiętam, ale one są chyba trochę w miarę długie, więc będzie fajnie. Zobaczymy. Cukiereczki. Nie ma, nikogo nie ma. Tutaj pamiętam, trzeba było tą bronią to rozwalać. A nawet gitarę tu mamy. Fajnie. Zaraz tam coś było. A jest. Boże, same fast foody, frytki z hamburgerami. Królik, będziesz miał celulit. Ej. Znowu to tu było? Powiem wam, że im dalej w te plansze, to nie wszystko pamiętam jednak. No. Aj, diamenciki. I w kapelusz. No, marchewki nie chcesz, to nie. Ty wolisz o złe, niedobre rzeczy. O, i od razu ulepszenie tej broni. Była tak samo zła i niefajna jak bez ulepszenia. Dobra, tam nawet nie idę, bo, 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 bo mam maksymalną ilość tej amunicji, więc, więc nie. O Jezu, jak ja tych kolców nie lubiłam. Dobra, zrobię po... Oj, idź! Spadaj. Musiałam tak przebiec, bo nigdy nie umiałam tego przechodzić jak należy. Marchewkę poproszę. Zaraz to trzeba rozbić. Ej, no toż każda papuga by już była rozwalona.
A tak, to ustrojstwo tu było. To było fajne, o. Królik wariował i chodził całkowicie w drugą stronę niż trzeba. Dobra, już uspokoić się, jedno i drugie. Ej, no normalnie już. Nie, nie bomba. A życie jak najbardziej. Ła, trzydzieści dwa. Tak i jeszcze jedno serduszko by się przydało, chyba z tego co pamiętam. Nie chcę bomby. Tak, wyrzutnie chcę. I broń też możemy dla punktów pozbierać. Czemu by nie? Zaraz to chyba mogę wziąć. Chodź tu. No właśnie. Zaraz to tu się pojawiały? Chyba tu się pojawiały. Tak, jest już. Przypomniała mi się Zoza. Nie lubiłam tak tych waszych, tak samo jak na którejś planszy były takie oczy śmieszne. One też coś tam tworzyły. Latały jakoś dziwacznie. I tak samo tutaj z tym. No puść mnie. O, tak to ja lubię. Nie, tak nie lubię. A ciebie nie chcę za ogon, o. Ha, poradziłam sobie sama. Żółwiki wróciły nasze, cudowne, wspaniałe. I o. Tak spodziewałam się, że tam coś może być. Jakoś na tej karcie ta kraina właśnie, ta taka bajkowa, czy bajkowa mi się zawsze z Alicją z Krainy Czarów ona kojarzyła. Chyba nawet i słusznie. W każdym razie nie za bardzo lubiłam tą planszę. Bo znacznie wolałam, była... Tutaj jest chyba ta do pływania. Papuga, sorry, no ale... No właśnie, tak. Ja się z tobą nie użeram. Czy nie tyle z tobą, co z tą zabawką. Ej no, kocie! No właśnie, podwójnego skoku wykonać nie mogłam. To było niefajne. Giń. A, diament, diament. O, cukiereczek mam, to sobie mogę chodzić jak chcę, gdzie chcę. Żegnam, tak, i exit oczywiście. A, stu diamentów nie było. Przykro. A, kanapki na dzień dobry. Kanapki są fajne. O, i kiedyś jak nie było tej pierwszej karty, co przechodziłam, to właśnie tamta, co się nazywała Secret Files chyba, ona nie miała właśnie żadnych tych potworków. To właśnie tutaj po raz pierwszy się bomby spotykało, z tego co pamiętam. To było fajne. Ja chcę tą marchewkę. O. Dobrymi chęciami jest piekło wybrukowane ponoć.
O, mogłem trochę kuleczek wziąć. Siup. A nie pamiętam właśnie, czy na tej karcie jest jakiś boss, czy nie. Trudno mi właśnie powiedzieć. No właśnie mogę i tak wziąć. Ale zrobię co innego. Nie, nie. No, jaka fajna marchewka. E, ja chcę zwykłą broń. O. Coś jest, nie ma. A, chciałeś we mnie strzelić i ci nie wyszło. E, dobra, zobaczymy, czy znowu w Lori się zmienimy. Znowu w Lori. Pamiętam, jak był tylko czerwony królik bez Lori jeszcze. Jezus. Dobra. To zmieniam się zawsze w zielonego. Żegnamy ekipę. Ej. Ja wiem, że ty jesteś dziewczynką i skakać niekoniecznie musisz umieć, ale ja bym cię prosiła o trochę współpracy. No. No. Jakie uparte. Jak kobieta. Chodź tu. O, to co robiło? A, takie coś, fajne. Kurczę, ja chcę tam, tylko tym przebrzydłym królikiem nie umiem skakać. Następnym razem, jak będzie taka opcja, to tego nie biorę. Pomimo, że latasz uszami, nie biorę tego. Zaraz to ty... Aha, to takie coś robiłeś, dobra. Z tamtym też sobie zaraz poradzę. Nie, nie. A zaraz to było chyba... O, właśnie. No, jest mój kochany królicek. A, to już jest exit. Szybko coś. Coś, to ten odcinek będzie chyba wyjątkowo krótki. Skoro jeszcze dwie plansze zostały. A, dwie moje ulubione plansze.
Muzyczka taka iście karaibska. Ta ekipa. E, a to natomiast, Boże, wszystkie bajki Disneya dzisiaj chyba powspominam. E, te kraby mi się zawsze kojarzyły z tą, z Arielką, pamiętam. Tam był taki upierdliwy krab straszny. E, ja chcę arbuza. Arbuzy są dobre. Madzia arbuzy lubi. Ej, no ile ty będziesz żył tam na górze? A, ile was tu jest? Nie bić mnie. Idź, idź. No. Właśnie tak. Może dobijemy dzisiaj czterdzieści żyć? Coś mi się zdaje, że ja będę miała więcej niż pięćdziesiąt. Na starej wersji królika było pięćdziesiąt, bez tych Secret Files. A tu? Zobaczymy. A, znowu zwykłą broń. Zgubiłam. A ja ciebie zabiję. Ja myślę, że nie, zwłaszcza, że diamentek kitrasz. A tu też jedną rzecz pamiętam. Właśnie to. A gdzie to jest ten królik? Tu jest? No nie widzę, ile mi potrzeba, ale wezmę tyle i będzie okej. Bo pamiętam swego czasu właśnie odkryłam, że jak już się wejdzie w ten sekretny pokój, ale gdzieś zostaną właśnie monety, to właśnie tak jak tu w tym miejscu, one się zamieniają w diamenty. Co mi się zawsze bardzo podobało. Siop. Na tej mapie, jak widzę, to jest straszna bieda w te diamenty. A na kolejnej, z tego co pamiętam, jest boss już. Widocznie tam jest broń, skoro nic nie mogę zabrać. No, czterdzieści, no trochę biednie, ale to nic. Tak, to jest jedna z moich najbardziej ulubionych map. Tak, i tutaj są te. To już sobie przedstawimy. Ej, mało ich coś mam. No to nic. A, to potrzebujesz tylko jednego. Myślałam, że więcej. No nic.
Zginąłeś, zginąłeś. Tu mi się muzyka podobała. W ogóle muszę sobie całą ścieżkę dźwiękową z tego królika znaleźć. A i co mnie zawsze tutaj zadziwiało, że królikowi jakoś nigdy nie brakuje powietrza pod wodą. I tu były, pamiętam, piranie, tak. Znaczy piranie to trudno nazwać jakąkolwiek rybą. Znaczy no rybą tak, ale gatunkiem ryby to trudno. Dobra, zapomniałam, że ty tylko jednego potrzebujesz. No, spróbuj, spróbuj tam. Tu, tu, tu. Tu pamiętam, że ci trudno było dostać broń. Właśnie te bąbelki powietrza zawsze tak blokowały tu strasznie. No idź! Królik! Obracaj się i sio. No znowu zapomniałam. Dobra, mniejsza. Siu. Aha, dobra. Z tą rybką polujemy. No chodź, rybcia. Tam diament miałaś, ja wiem, że tam się dostać do ciebie nie mogę. Ciężko się steruje pod tą wodą. Ale to nic, z drugiej strony dobrze, bo odcinek będzie dłuższy. Dzisiaj wyjątkowo jakiś krótki odcinek się szykuje z tego, co widzę. No płyń tam, płyń, płyń, płyń. Jest, udało ci się. No to diament wyłowimy. Zawsze właśnie taka ładna melodyjka, bo jak się diament wyławiało. Siup. A na koniec tej mapy jest boss, z tego co pamiętam, to też będzie ciekawie. Tak, i kolejne odcinki już po prostu będą kartami szły. Ile na karcie będzie planszy, tyle będziemy ją przechodzić. Chyba że no, odcinki, yy, plansze będą bardzo długie i odcinek będzie dużo czasu zajmował, to jakoś się znowu będzie dzieliło. Weź to. No królik. Może ta marchewka była. Liczyłam na coś więcej. Weź go zabierz. No. A mi się wydawało, że coś mnie wcześniej użarło. Oła, nie odrzucaj mnie. Ciekawe, na co mi tu cukiereczek, jestem ciekawa. Z tymi rybami. No płyń, płyń.
Jezu, ile tych rybek tu jest? Przecież ja na normalu gram, to ile by ich było, jakbym grała na zwykłym? Znaczy na trudnym? No i chodź tu, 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 tu. Mm, moje rakietki. Ale ulepszenia tego nie potrzebuję już. Zresztą i tak tego nie używam, bo nie lubię. No i siup na górę. <laughs> Świetne odgłosy wydaje, jak tak łażą te, te... Boże, kraby. O, kolejne życie. A nie będzie czterdziestu jednak. Zaraz mi się jeszcze jakieś osy przypomniały tutaj. Też pamiętam, ciężkie były do przejścia. Dobra. I ty dostajesz rakietkę, ja wracam już do zwykłej broni. Pamiętam, że ty byłeś problematyczny. Właśnie. Z tymi swoimi, o. Gdzie mi tu krabami rzucasz, gadzie? Wiecie co, teraz żałuję, że na hardzie nie gram. No wyłaź. Wyłaź ze skorupki. A, już cię boli, to się chowasz, ty. Koniec. <laughs> I to by było na tyle. Tak, i zaczynamy tu kolejną kartę. Tak, tu były te osy, co sobie teraz przypomniałam. Jeju. Nie, dobra, będzie za krótki odcinek. Trudno, nie będziemy szli kartami. Idziemy tak. Bo fajna to jest karta, pamiętam. Znaczy plansza. No, w dodatku, jakbym dała taki strasznie krótki odcinek, sama bym była nieusatysfakcjonowana, że za mało sobie pograłam. Ale dobra, wracaj tu, bo tu chyba jeszcze coś zostawiłeś. A, nie osę. O osie akurat nie myślałam. Tu właśnie coś. Ej. No i po problemie. Dobra, szkoda mi jest tych tych. Będziemy rakietek używać. Zresztą to i bezpieczniejsze i w ogóle. Ła. Ach, Uli nie lubiłam, Boże. Nie, sio.
O, drzewko się zbiło. A jeszcze tamtego chciałam. No wyskocz. Tu. Zdążę, zdążę, zdążę. Nie zdążyłam. Trudno. A ja chciałam żółwia zabić, nie... Drzewo. Drzewo mi nic złego nie zrobiło. No co prawda żółw też nie, ale... Zapobiegawczo. O, właśnie taka sytuacja jak tu była. Dobra, kuleczki zapraszamy. Ej. Ej, ja chcę tam. Ja chcę tu, o. To tu będą niby smoki. Chodź tu. Chodź, osa. Właśnie tak cię chciałam zrobić. O, pamiętam tutaj ten fragment, było mi ciężko przejść. Ała, nie bij mnie, oso, przeklęta ty. Zobaczysz, że ja sobie, o, z tobą poradzę. A, mało tych diamentów, no ale cóż. A, i tutaj znowu zrobię coś takiego. Mam nadzieję, że mi się uda. Co zrobiłam kiedyś, pamiętacie, na którejś planszy. O, to jest droga zielonego królika, z tego co pamiętam. Sobie ten kawałek przejdę. Tu fajne rzeczy są do pozbierania. Jedna, którą uwielbiam i którą muszę mieć. O właśnie, ulepszenie tego pistoletu. To jest naprawdę coś cudownego jak dla mnie. Podwójną tą się chyba ma wtedy. Dobra, tędy wyskoczę. Podwójną punktację za strzały. No. Siop. No, już mi się ładnie podświetla. Taki ładniejszy głos strzelania jest. Teraz. Tak, jak się strzeli o w tą w skorupkę, to jest, są punkty od razu. Nie trzeba jej całkiem niszczyć. A, gniazdo to jest. Szkoda, że tego gniazda nie można było niszczyć. Tak, i tutaj królik zaczynał zielony. Ja jeszcze pamiętam, tu było chyba. Tak, o. Tu była jeszcze, o, podła, zołza. Tu się dostaniemy. No czemu by nie? No to już nam nie trzeba, ale żółwika zabijemy. No spadaj. Nie rób juchu, tylko spadaj.
Tak, a tu normalnie powinniśmy się pojawić czerwonym królikiem. O, ja tu źle zrobiłam. To, to ja musiałam, powinnam przesunąć to. Dobra, tak sobie poradzimy. Mam nadzieję, że to mi dosięgnie. Dosięgło. <laughs> Fajnie. A ja chcę zwykłą broń. Właśnie zaraz było pełno, o. No, właśnie tak. Idź ty ode mnie, zaraza, ja ciebie tu nie chcę. A jeszcze tam wróciłem po te cytrynki sobie. Ciebie oczywiście zabiję. Ciebie też, no czemu by nie? Tutaj ciebie też chcę zajść. Idź, idź ode mnie. Jakie upierdliwe. No, wyskakuj. Idziemy teraz tu. No to jest lód, przecież ja go zabrać nie mogę już. Nie. Ja chcę to. Do widzenia. <laughs> Jeszcze osi się zebrało. Ale wbrew pozorom ja to osa bardzo lubię. Tak. O, tu diamenciki były. Ja nigdy wcześniej tego sekretu tu nie odkryłam. No, w sumie nazwa adekwatna. Secret Files. Dobra, nie, ja się z tym bawić nie będę. Ja jeszcze inaczej. Co się będę, jak se mogę. Gdzie ja strzelam? Strzelam. Ej, idź! Idź, nie bij mnie.
Jest. I sto siedemdziesiąt diamentów. E, dobrze, moi mili, na dzisiaj to już będzie z nas tyle, bo królika męczyć też nie wolno, bo zdechnie sierść się oblezie i będzie brzydki. <laughs> Dobra, wymyślam. E, w każdym razie, e, na dzisiaj to wszystko. W kolejnym odcinku skończymy całą tą kartę. No, chyba zostały tylko pięć plansz, z tego co pamiętam. E, w każdym razie dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was na kolejne. To już sobie otworzymy. <laughs> Tak. Tak więc trzymajcie się, udanego dnia Wam życzę i cześć.